Więc e, zanim przejdziemy dalej, tutaj chciałbym wprowadzić was trochę w klimat pewien. Pewne podsumowanie zrobić, bo wiem, że tutaj sporo, sporo opowiadałem i sporo się działo. Sporo też mówiłem takich głupot, śmiałem się. Ale jest teraz ważny, ważny element w fabule, który chciałbym, żeby przekonał was do kupna tej gry. Bo to jest wtedy, kiedy tak naprawdę zobaczyłem, że gra jest czymś więcej i zasługuje na, na, na przegranie w nią troszeczkę godzin. Jesteśmy Dust. Osoba, która ma amnezję, urodziła się, znaczy pojawiła się nagle w lesie. Odnalazł ją miecz Ara, który powiedział, że jest jakiś wyższy cel, do którego Dust musi zmierzać. I Dust właściwie przyzwał ten miecz. Nie wiadomo jak, nie wiadomo skąd. Nie z nami Fidget, która jest, była obrońcą tego miecza, a teraz nam pomaga w dużej mierze. Wioska jest w pewnym niebezpieczeństwie. Gdzieś w oddali jest wojna, czy tam też pewne echo wojny, które wpływa jakoś na, na to, na, na, cało, na ten cały świat, to co się dzieje. Mieliśmy tutaj przyjść do tej wioski. Okazało się, że wszyscy nie żyją, a wioska jest pochłonięta strasznymi płomieniami. I zostajemy w tym momencie Dusta, który, który jest u tego, właśnie u tej wędrówki w deszczu, który lekko kropi. I chociaż gra nie jest aż tak sugestywna i nie pokazuje w jakąś świetną grafiką czy, czy, czy niesamowitymi efektami tego, jednak tym prostym przekazem wprowadzę nas w ten specyficzny klimat. Więc przed sobą mamy kogoś ogarniętego dużą złością. Kogoś, e, kogo, kto tak naprawdę w jakiś sposób nienawidzi
So, you've come.
ludzi z wioski i im podobnych.
What have you done? You murdered all these innocent people.
You dare speak to me of innocence when you have so casually slain a countless number of my children.
Your children? You're talking about those monsters back there? Who are you?
So, you don't remember my name. Rest assured, my friend, this time you will not so easily forget it.
I don't care what your name is. You're no different than those monsters I fought before. And like them, you will fall to my blade.
You are the only monster here, puppet. As I turn your bones to char, your final thought will be that Fuse was victorious. Now die!
My, więc to my zamordowaliśmy jego dzieci, kiedy on zamordował tyle ludzi, spalił całą wioskę. To jest niedorzeczne. On mówi, że to my jesteśmy mordercą, kiedy on tak naprawdę spalił to wszystko. Pomimo tego, że my służyliśmy w dobrej sprawie i tak naprawdę no, chroniliśmy ludzi, nie chcieliśmy, żeby nikt tutaj ginął. Zabijmy go. Nie ma innego wyjścia. To jest ktoś ogarnięty złością i najwyraźniej tutaj nie myśli racjonalnie. Zresztą to jest niedorzeczne. Nas nazywać mordercą. Jednak on wydaje się nas znać. Jest postacią, która, która wydaje się, że chyba jest, chyba jest w jakiś sposób obeznana z nami. To prawdopodobnie przez to, że, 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 że widział, co uczyniliśmy dla jego pobratymców. Walka jest dosyć trudna, więc mam nadzieję, że mi tak w ogóle wyjdzie to. Jednak ten boss jest dosyć prosty. Zabicie go to jest kaszka z mleczkiem. Już jesteśmy blisko. Zaraz padnie ta bestia, która zabiła tyle niewinnych ludzi. Giń.
The lights of Elysium shine upon me, but can they reach the darkness within you? I have come to my end.
What are you?
Among the last of a dying breed, a once proud race extinguished by your hands.
My hands?
<clears throat> You and your warm-blooded kin. We Moonbloods were outcast, scattered to the wind. You and others like you, they came to my village, killed my family.
I, I didn't... I can't remember.
There is sadness in your eyes, but it is not guilt. It is loss. After all you've done to my kind, you still think only of yourself. Perhaps that is for the best. Your leader, Gaius, he led you and your fellow assassins into battle.
Assassins?
He even murdered his own kind, our greatest allies amongst the Warmbloods. But one escaped. She was the only one I would dare spare in the slaughter that was to come.
She? Who are you talking about? Who did I kill?
Uh, who knows? Who sees? My vision has left me. I return now to the life thread and to my brethren.
No, no, wait!
Farewell, warm blood. Ashes to ashes.
Ashes to ashes.
Dust to dust.
To dust. Z prochu powstaniesz, w proch się obrócisz.
Did it?
He knew who I was, Fidget. He'd seen me before. If only he'd lived a moment longer. If only I'd managed to keep him alive somehow.
As you can see by the dead littering this village, that would not have been a good idea.
I'm sure you're right. We should return to Aurora and report to Mayor Bram. There was also that name, Gaius.
Więc z tego wszystkiego e, mieliśmy zgładzić mordercę, a okazaliśmy się sami być mordercą. Co prawda Dust, jako osoba, która nie posiada wspomnień tego, co było wcześniej, to mimo wszystko zrobiła pewne rzeczy w swojej przeszłości, takie jak była częścią ruchu, który mordował właśnie rasę, z jaką mieliśmy przed chwilą okazję walczyć, którzy nazywali się Moonbloods. Nas nazywali ciepłokrwistymi. Kiedyś byliśmy asasynem, tylko to wiemy. Wiemy, że kierował nas nami Gaius. To ta scena niesamowicie przekonała mnie do tej gry, ponieważ niby byliśmy w takiej grze, w której wszystko słodko wyglądało i wszędzie jakieś tam potworki, fajna walka i to wszystko jest śliczne, to wszystko jest efektowne. I w pewnym momencie spotkamy kogoś ogarniętego gniewem, który wpłynął tak bardzo na niego, że aż oszalał i Jedyne, co on chciał, to bronić swoją rasę. Całą rasę. I tak naprawdę w pewnym momencie my się okazaliśmy tymi złymi. Ale czy też możemy się w tym momencie obwiniać za to wszystko? I tutaj pozostaje pytanie właśnie, które, które nie jest do końca odpowiedziane, czy to, co zrobiliśmy wcześniej i to, co wiemy teraz, w jakim konflikcie to pozostanie, jak do tego się ustosunkowujemy. Cholera, to była piękna scena. Dla niektórych, dla niektórych może się oczywiście kojarzyć z tymi słynnymi momentami w Assassin's Creed, kiedy zabijamy ten swój target, który, który, na który tak długo polowaliśmy. I dajmy chwilkę, żeby on porozmawiał z nami. Myślę, że gra ma o wiele więcej do zaoferowania, fabuła jest prześliczna, więc szczerze, jeżeli zaciekawił was ten materiał, ten, który teraz prowadzę, jak najbardziej zachęcam wam do, do kupna tej gry, bo nie jest aż taka droga i to jest naprawdę bardzo przyjemne, przyjemne doświadczenie.